Siema. Chciałem tutaj nagrać gameplay z Granny, ale że Granny to gówno, to no nie nagrało się. No myśli się, co to jest. Dusk Night. Ja wolę day, bo dzień jest taki bardziej cringe'owaty. Tak to jest Tails Doll. Can you feel the Minecraft? Ej. O cholera. Serio? Kamera jest zajebiście. O nie! To ten demon, chodźmy do niego, pobawmy się. Jak wywalisz mi screen. Hej. Aha. Sorry za wrzaski, ale... Zamknij ryj. Dobra, zaraz wracam. A nie, jednak nie. Może to za gówno. Dobra, dusk. No gdzie jest teraz? Aha. Aha. 6 ringsów. Chociaż poruszamy się jak taki gruby grubas. Sorry za ogłuchnięcie, ale... Serio? Czy my będziemy musieli się wspinać? Hell yeah. Dokładnie. Obracanie w tej grze jest wspaniałe. O, idzie tu ten pedofil. Jak wywalisz mi screamera, to cię pokuję mięsniami. Czy innym syfem. Ringu, ringu. O, jesteśmy OP. Czemu nie możemy patrzeć za siebie? Gra is shit. Aaaa! Ty zły złolu, najlepiej chodzić tyłem. Jezu, jego model jest taki gówniany. O nie! Jak teraz umrę, to składam życzenia psu, kotu. W sumie pies jest do dupy. Kotu złożę. Zajebista gra, prawda? Czuję się tak bardzo sonikowo. Jest ciemno, są szyszki. Taka duża szyszka. A pfu. O nie! Ej, on umie skręcać. Pff. Zajebista gierka, serio. To jest Slender? To jest Slender 2012. Albo i 16. Technologia poszła naprzód, czyż nie? O, tu jest ring. Ringu, ringu.
O, kamień! Za kamieniem się... Myślałam, że tam jest krzyż, a to jest płotek. Tak łatwo się... Odejdź, czarcie piekielny. Tam coś jest. Teletubisie mówią, Allah Akbar. Dobra, serio, co tam jest? Chcę znowu wrócić na ląd, skaza. O. A kółko jest na samej górze. Poczuj słońce. Nie ma tu słońca. Ani nawet słoników. Dobra, gdzie jest nasz przyjaciel Misio Pysio? To jak nawala, te, jaki dzikus. Tu. Moje kółko gastrofazy, czyli innego syfa. Bum. O nie, to gówno jest szybkie. Bam, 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 bam. Serio? Ta gra jest... Proszę, nie ściągajcie jej, jeśli... Co? Tu nie ma muzyki. A nie, to jest jakieś burczenie. Okej, kumam. Gdzie jest nasz Aha, tam jest kółko. Nasz przyjaciel jest... No Need for Speed to nie jest. Czemu nie mogę zrobić super jumpa? W ogóle kim ja jestem? Bo chyba nie jestem słonikiem. Słonik to by mógł podskoczyć i zrobić boom. Temu złemu Tlejlsowi. Dobra, chodźmy na tą górę. Tylko jak się tutaj wchodzi? Zakładam, że tędy. Ta strzałka mówi mi, że mam tędy chyba wejść. Chyba. Widzicie, jaki jestem OP? Większość graczy tak nie umie. Większość graczy to są nuby. Nie! Nie, muszę, muszę. Tak, udało się! Tlejls, zdechniesz. Nie. O nie, to Twails Doll. A dla innych Marek Wiśniewski. Dobra, skaczę! I co, spadniesz? Ej, on zniknął, boję się. Czy on sobie zejdzie? Proszę nie mów mi, że się właśnie zbugowałeś. I cię nie ma, to przyciszę. To nie ma gnokla. Chyba zbugowałem właśnie grę. O nie, idzie tu ten Tails Doll pedofil.
Can you feel my nóż? Nie. Nie. Nie, ja chcę to wygrać, pokazać wam, jakie jest zakończenie tego gówna, bo to jest gówna, nie gra. I że zaraz Tails do mnie nie podejdzie i nie zrobi mi barabara, żebym od tyłu, żebym... Czyli wsadzić mi nóż w dupę albo w plecy. W sumie, co za różnica. Nie. Ty mały gnoju. Tails to jest chyba lis. Lisy lubię, ale takiego gówna pluszanego to nie lubię. Polaku biedaku, nie stać cię, żeby kupić swojemu synu lisa? Kup mu maskotkę, Polaku biedaku, no. O, super. Proszę. Dziękuję. Moje modły zostały wysłuchane. Teraz nie umrę. I don't wanna feel the słoneczko. Kim jest... Co? Tails, co ty robisz? Przepraszam, że zmarnowaliście swój czas. Ta gra to gówno. Proszę, nie grajcie w to. Free donation. Co? Co? Czemu wyskoczyła mi reklama Homescapes? Doki Doki? Pewnie zaraz będzie screamer. Ła. Ej, serio, co będzie? Ja na razie to zostawiam. A! Zaraz wracam. Zobaczymy, co to będzie. Nic nie ma? Serio? Ale I can feel the sunshine z szybą, więc do następnego razu ta gra to gówno, nie ściągajcie jej, please. Na razie.